Cześć! Chcesz w końcu przejąć kontrolę nad swoimi finansami? Wiesz, jaka jest najpopularniejsza i najskuteczniejsza zasada budżetowania, którą stosują osoby zamożne? Mowa tu o regule 50/30/20. To fundament, który każdy powinien wdrożyć. Pokażę Ci, jak działa i co najważniejsze, jak zacząć, nawet jeśli masz mały budżet. Ta prosta zasada dba o Twoją przyszłość i jednocześnie pozwala cieszyć się życiem bez poczucia winy. Dzielimy Twoje dochody na trzy części. 50% potrzeby. To jest żelazny budżet na podstawowe wydatki, opłaty, rachunki, jedzenie, rata kredytu czy czynsz. Krótko mówiąc, wszystko, co jest absolutnie niezbędne do życia. W tej kwocie uwzględnij też większe cykliczne wydatki, np. roczną opłatę OC. Podziel ją na 12 i odkładaj co miesiąc. 30% przyjemności. To jest część na życie. Te 30% przeznacz na rzeczy, które poprawiają jakość życia, a nie są konieczne. Wyjście do kina, restauracja, nowe buty, do hobby czy weekendowy wyjazd. To jest Twój budżet na rozrywkę i pasję. Masz na to pieniądze, więc ciesz się nimi bez wyrzutów sumienia. 20% przyszłość. I najważniejsze, te 20% idzie na inwestycje i spłatę długów. To Twoja przyszłość. Możesz tu wrzucić zakup ETF-ów, obligacji skarbowych czy nadpłatę kredytu. To musi być Twój priorytet. Wiem, że zacząć od pełnych 20% na inwestycje może być trudno, dlatego zacznij od 1% i zwiększaj ten procent o 1 co miesiąc. Ubytek 1% z pensji jest praktycznie niezauważalny, a za rok będziesz już w zupełnie innym miejscu. Pamiętaj, że inwestowanie to budowanie przyszłości. A skoro o tym mowa, tutaj w rogu masz link do mojego filmu o ósmym cudzie świata finansów. Zobacz, co stanie się z pieniędzmi zainwestowanymi przez lata.